Dialogi,
W połowie drogi. Żeby zrozumieć,
żeby usłyszeć.
żeby się spotkać.
Tak gdzieś pomiędzy.
Tak gdzieś w połowie. Dialogi w połowie drogi.
Dialogi w połowie drogi. Tradycyjnie wtorkowo witamy Państwa bardzo serdecznie. Ewa Skrabacz.
I Wojciech Ziółek.
A rozmawiać będziemy o wyborach. Tylko od razu zastrzegam, żeby nie było, że jak politolog mówi o wyborach, to od razu jest tendencyjne skojarzenie z tymi politycznymi wyborami. Choć to oczywiście temat, na który mielibyśmy sporo do powiedzenia,
Oczywiście, oczywiście, mielibyśmy, tak.
ale tym bardziej nie będziemy na ten temat dziś rozmawiać. Proponuję wybory w kontekście naszych decyzji, ich konsekwencji, dokąd nas one
Liczysz na to, że tu ksiądz będzie miał coś więcej do powiedzenia, tak?
Nie no, mam taką cichą nadzieję, <laughs> że widzisz, że ksiądz widzi więcej, dalej.
No to właśnie, widzi dalej i widzi to, że żeby zobaczyć konsekwencje swoich wyborów, to można je zobaczyć tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy się już coś wybierze, kiedy się zdecydujesz i kiedy zaczniesz w tym się zanurzać tak w pełni, to dopiero wtedy widzisz, czy to jest to, czy nie.
No tak, teoretycznie nie da się tego rozgryźć. Można się przygotować do wyboru, można rozważać różne opcje, ale później już wybierasz i ruszasz tą konkretną drogą. Mam wrażenie, że dzisiaj często wybrzmiewa taka narracja, że wybór cię ogranicza, że możesz więcej, że nie musisz iść tylko tą drogą.
W Więzi był ostatnio taki artykuł księdza Draguły. On dotyczył księży, sióstr zakonnych, ale przecież tak naprawdę dotyczy jakiegokolwiek rodzaju życia, że jakiekolwiek ograniczenia wynikające, wydawałoby się, z samej istoty tego wyboru są odbierane i przez bezpośrednio zainteresowanych, i przez ludzi wokół, jako właśnie odbieranie wolności, zamach na wolność osobistą, ograniczanie cię, przemoc niemalże, prawda?
Tak jest.
I żeby było jasne, i on pisze, i my mówimy, że w żaden sposób nie chcemy negować przypadków przemocy,
Mhm. Nadużyć wszelakich. Mhm.
właśnie takiej duchowej przemocy i tak dalej, różnych manipulacji.
Ale też nie jest tak, że można się zdecydować na jakikolwiek wybór bez idących za tym wyborem.
Za tym konsekwencji. Czyli musimy przyjąć do wiadomości, że każdy wybór oznacza jakieś zyski i straty.
Tak.
No bo wybieramy to, a nie tamto. Idę za tym, a z tego rezygnuję.
Tak, to rezygnowanie, to jest właśnie to, że wybierając, z czegoś rezygnuję, wybierając również osobę, rezygnuję z innych osób i tak dalej. Zawsze to jest powiązane i nie można sobie wyobrazić, żeby funkcjonowało to jednocześnie. A jeśli ktoś tak sobie wyobraża, że właśnie ja się decyduję, ale żebym tylko nie musiał z niczego rezygnować, ale żebym tylko nie musiał czegoś stracić, to po pierwsze sfrustruje się, bo tak się nie da. A po drugie, i to jest myślę dla mnie o wiele ważniejsze, nie poczuje smaku tego, co niby wybrał. Mówię niby, no bo właśnie dopóki, bo tak naprawdę za tym nie pójdzie i dopóki nie weźmie na siebie pełnej odpowiedzialności za ten wybór, to nie poczuje smaku.
Bo tak naprawdę za tym nie pójdzie.
A tylko wtedy, kiedy zasmakujemy w czymś, to możemy być szczęśliwi. A nie wtedy, kiedy niczego nie stracimy, kiedy z niczego nie będziemy musieli rezygnować.
No tak, padły tutaj przykłady formacji kapłańskiej zakonnej, przywołałeś małżeństwo, ale przecież każda relacja, no taka nieco głębsza, ale też i formalna, niesie ze sobą takie ograniczenia. No, pomyślałam o sobie jako nauczycielu akademickim i studentach. Ja zresztą im niejednokrotnie mówię, że obecność, obowiązek obecności na zajęciach i to wszystko, z czego ich w moim przypadku dość skrupulatnie rozliczam, no to jest właśnie konsekwencją ich wyboru.
Tak.
Oni najpierw na coś się zdecydowali dobrowolnie, a teraz to są tylko konsekwencje. Ja ich w żaden sposób nie torturuję tymi wszystkimi moimi wymaganiami, tylko wyciągam konsekwencje.
Kiedy tak mówisz, proszę Państwa, wyście się na coś zdecydowali, to przypomina mi się, że tak nawiążę do mojego podwórka, właśnie coś, co często jest używane jako argument, kiedy ktoś z nas jest posyłany z jakąś misją. No ale dlaczego ja? Ale właśnie tu się to pojawia, że dlatego, że myśmy się na coś zdecydowali, wstępując do towarzystwa, prawda? Myśmy się na coś zdecydowali i jedną z konsekwencji tych decyzji jest to, że oddaje się do dyspozycji przełożonego, prawda?
I że to On mnie pośle, że to od Niego otrzymam misję, że nie będę sobie tego sam wymyślał.
I tutaj dochodzimy do kwestii wolności, bo ona się nam tutaj pojawia w tej mojej opowieści o studentach, którzy przecież w wolności wybrali jakiś kierunek, czy w ogóle studia. W twojej opowieści, bo w wolności przychodzi kandydat, pukając do domu jezuickiego i mówiąc, że chce wejść na tę drogę.
Tak.
I cała reszta z tej wolności wynika. A my dzisiaj tego jakoś nie chcemy zobaczyć, mam wrażenie. Nawiązuję znowu do tego właśnie, jak to opresyjnie postrzegamy wszelkiego rodzaju ograniczenia wynikające przecież z naszych decyzji. I mam wrażenie, że to jest kwestia nazewnictwa, czucia tego.
Nazewnictwa, ale też pewnego pomieszania pojęć.
O właśnie, to chciałam powiedzieć, tak, pomieszania pojęć.
Tak, pomieszania pojęć, dlatego że wybieramy w wolności, ale ograniczenia, które idą za tym wyborem, bynajmniej nie ograniczają nam samej wolności, tylko prowadzą nas do tego, żeby zasmakować to, cośmy wybrali.
Mhm. No ale do tego, żeby to tak zobaczyć, to potrzebna jest jakaś taka elementarna dojrzałość. Mówię elementarna, bo dojrzałość to jest coś, na co pracujemy całe życie. I przecież dojrzały jak na swój wiek może być 15-latek, 25-latek, 40 i 60 i tak dalej, i tak dalej, bo to jest przecież proces, ale potrzebna jest otwartość na takie właśnie widzenie rzeczywistości, na takie na nią patrzenie.
Oczywiście, że niemożliwe jest szczęście, spokój, jakieś takie spełnienie w żadnym rodzaju życia bez dojrzałości, prawda? Tylko dojrzały człowiek może coś wybrać i potem starać się być wierny temu wyborowi. Ale właśnie tak jak nie ma szczęścia bez dojrzałości, tak też nie ma szczęścia bez wolności. Tylko wolny człowiek może ograniczyć samego siebie.
To ja bym jeszcze to tak powiedziała, że nie ma wolności bez ograniczeń. No bo tak jak nie ma światła bez ciemności, tak jak nie ma szczęścia bez nieszczęścia, bo jak poznalibyśmy jego smak, tak nie poznamy smaku wolności, jeśli nie doświadczymy ograniczeń.
Tak. No, żeby tak nie teoretyzować, tylko to taki przykład, który mi przychodzi do głowy z kardynała Kozłowieckiego. Nasz współbrat jezuita, przez wiele lat misjonarz w Zambii, był tam arcybiskupem, potem kardynałem. Żył bardzo skromnie, bardzo ubogo, chociaż był pierwszym kardynałem, obywatelem Zambii, bo on miał potem obywatelstwo zambijskie też.
Arystokratyczne pochodzenie, dodajmy.
Arystokratyczne pochodzenie z Polski jeszcze. I kiedy inni biskupi, czy tam nawet jeszcze niższego stopnia jacyś dostojnicy miejscowi pokazywali wszemi wobec swoje bogactwo, ostentacyjnie tak obnosząc się z tym, to kardynał Kozłowiecki żył bardzo, bardzo ubogo. I kiedy my nieraz w jakichś tam rozmowach mówiliśmy, że to jest takie gorszące, to on bardzo ich bronił, mówiąc, że nie, że jakbyśmy żyli w takiej biedzie, w jakiej oni żyli, to byśmy potem się kurczowo chwytali.
Tak odreagowywali.
Tak jest. A on mówił, że nie może być żebrak ubogi, nie może ślubować ubóstwa, nie może być ubogi, bo będzie ciągle u niego właśnie ten głód, ciągle strach, żeby jutro też było jedzenie, żeby jutro też coś było. I dodawał, że z wolnością jest tak samo. Z wolnością jest tak samo, że tylko kiedy masz zabezpieczoną wolność i nie musisz myśleć, czy jutro będzie, czy dowiozą jutro, prawda, czy nie zabraknie jutro. Jeżeli masz zabezpieczoną wolność, to możesz spokojnie ograniczyć to dla jakiegoś wyższego celu, dla jakiejś większej wartości.
Ale też w takiej zwykłej codzienności, bo myślę tutaj o przykładzie pracy.
Tak.
Zatrudniam się gdzieś i mam jakiegoś przełożonego, który wydaje mi polecenia. I jeżeli ja nie mam jakiegoś patologicznego sposobu przeżywania wolności, to polecenie służbowych nie traktuję jako zamachu na mnie, że ktoś mnie tutaj ogranicza, tylko uznaję, że w tym porządku, w który weszłam, na który się zgodziłam, to jest naturalna konsekwencja, która niczego mi nie zabiera.
Tak, tak. A nie tylko, że niczego nie zabiera, ale pozwala, wracam jeszcze raz do tego tematu, pozwala mi w pełni zakosztować smaku tego, co wybrałem.
Jeszcze tylko jedno skojarzenie a propos tego, że tylko człowiek wolny może się naprawdę ograniczyć. No to pomyślmy o ludziach uzależnionych od czegokolwiek. Oni przecież nie wybierają kolejnej, nie wiem, butelki, strzykawki czy godzin spędzonych przed komputerem.
Tak?
To jest przymus. Tam nie ma żadnej przestrzeni wolności. Choć komuś by się wydawało, że och, jak wolnym człowiekiem trzeba być, żeby 24H na dobę, jak to się mówi, siedzieć na przykład przed komputerem i grać w jakieś gry. Nic bardziej mylnego.
A ponieważ, jak powiedzieliśmy, jedno potrzebuje drugiego. Wolność, żeby się rozwijać, potrzebuje ograniczeń, żeby to nie była samowola, żeby to nie była...
Żeby się dobrze rozwijać. Mhm.
Tak, tak. A z drugiej strony Same ograniczenia nigdy nie dają życia, nigdy nie dają żadnego smaku, prawda?
Mhm.
Muszą być połączone z wolnością. Czyli, no, jakbyśmy na to nie patrzyli, jedno z drugim musi się jakoś spotkać.
Pozostaje pytanie, czy to spotkanie ma być w połowie drogi, ale to może zostawmy na inny czas rozstrzygnięć.
Tak, tak.
Natomiast nie ulega wątpliwości, że bez absolutyzowania wolności, ale też bez jakiegoś deprecjonowania ograniczeń, pozwólmy im się spotkać w naszym życiu, w naszej codzienności.
Niech sobie porozmawiają.
Tak jest. Niech prowadzą ze sobą takie budujące, wiodące nas ku dojrzałości Dialogi.
W połowie drogi.